Don Diego według mnie jest dobrym zawodnikiem, dobrze czyta regulamin, buja się na patencie, jak to się mówi, wielu kibiców o tym wie. No ale wiem, że w walce, walce ze mną ja, ja czułbym się faworytem i bilans dwa zero dla niego w walce z Toruniem zmieniłby się na dwa jeden i myślę, że taka walka, taką walkę chcieliby kibice i nie tylko kibice, ja też bym takiej walki chciał w przyszłości i mam nadzieję, że kiedyś do niej, do niej dojdzie. Ja do Don Diego nic nie mam, jest dla mnie normalnym, normalnym gościem, ale pewne rzeczy, które się zmieniły u niego, tak na mnie działają po prostu, że tak się wypowiadam i no, jak, jak sobie piątki przybijamy, to, to się wspieramy, a nie tam gadamy we wywiadach co innego, a, a w cztery oczy co innego, także pewną, pewną rzeczą odnośnie Wasyla e, zmieniłem o nim zdanie, bo jeśli piątki przy, przybijasz Wasylowi, to go wspierasz, a nie w mediach mówisz e, coś, co, co może zaważyć na jego e, osobie, no i mógł powiedzieć mu to, e, napisać wiadomość, a nie mówić w tym, e, o tym we wywiadzie. No i wtedy zmieniłem trochę zdanie o tym, o tym, o tym zawodniku. No ja powiem tak, jak, jak ja bym walczył i bym widział, że wiedział, że mój rywal jest moim wrogiem, no to na pewno bym nie uciekał, bym się bił, ale on ma inne podejście, także mówiłem, on czyta regulamin i wie, że, że może wtedy nie miał siły, nie, nie byłem w jego skórze i nie wiem, jak to z jego strony wyglądało, może czuł, że, że już nie, nie ma siły i że Denis e, mógłby go przewrócić, także tak to wyglądało. No ja bym nie uciekał, po prostu bym szedł na wymianę. Trochę inaczej bym to rozegrał, ale to, to jest M M A, ja nigdy w M M A nie walczyłem. Mogłem mówić teraz jedno, a inaczej by to wyszło. Ja jako sportowiec mówiłem zawsze, że drogą na skróty nie pójdę, pójdę ciężką pracą, ale e, ciężka praca e, nie opłaca się w Polsce, bo w afrykowych galach naprawdę można dużo zarobić. Nie są to może na początku jakieś kokosy, ale zbiera się jakieś, jakąś rozpoznawalność, za tym, za tym idą sponsorzy i, i cała reszta. Także teraz w modzie jest zaczepianie celebrytów i wyciąganie ich za ucho, także może kiedyś będzie trzeba tak zrobić. Od młodych lat trenuję i znam swoją wartość jako zawodnika. No, że tak szybko walki kończę, to, to nie jest przez przypadek, bo ciężko trenuję, ciężko, ciężko się przygotowuję i mam ogromne wsparcie w rodzinie, że, że wiedzą, że jak jest, jest walka, to są ciężkie przygotowania, mega mnie wspierają. No i, no i wiedziałem, że, że ta, tą walką mogę wiele zyskać i fajnie to wyszło. Niektórzy mówią, kurde, jakiś ogórek przyjechał, ale trzy tygodnie prędzej on wygrał z jakimś mistrzem w Rosji i nikt o tym nie wie, ale no, cieszy mnie to zwycięstwo i czekam na kolejne.
Ja powiem tak, walka z Bartkiem Domalikiem na Gromdzie pięć to jest historia. Teraz y, walka wyglądałaby zdecydowanie inaczej. On się rozwinął, ja się rozwinąłem. Ja wróciłem do tego sportu, on w tym sporcie był cały czas. Przygotowywałem się do, do Gromdy pięć, pięć, pięć miesięcy. No ale co, teraz walka wy-, no, zdecydowanie inaczej by wyglądała. Nie czułbym się jakimś underdogiem, ale wiem, że dużo emocji by to ta walka przyniosła i może kiedyś e, będzie taka okazja, że zawalczymy i skrzyżujemy rękawice. No ja powiem tak, zwycięzców się nie, nie ocenia. I ja już na Gromdzie pięć e, czułem, że też Bartka chyba dwa razy podłączyłem. Wtedy właśnie e, wziął mnie do klinczu i nie, w ferworze walki dostałem z głowy, też dlatego miałem to rozcięcie. Wiadomo, e, później uderzył mnie prosto w oko, rozciął mi dalej. Nie, nie, nie widziałem na to oko i nie mogłem walczyć, także wygrał. Ja czuję, że mogłem tą walkę ja wygrać, gdyby, gdyby nie ta kontuzja. A co, no walka z Goodbeerem nie zrobiła na mnie jakiegoś takiego dużego wrażenia, choć naprawdę rywal był mocny. No i wiem, że Bartek jest w zasięgu moim, ale przyszłość pokaże, co, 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 co będzie. No nie ma odpornych na ciosy, są tylko źle trafieni, także trzeba przycelować. Ja wiem, że mam e, mocne uderzenie w, w ręce i jestem teraz innym zawodnikiem niż byłem. Nie wybiegam w przyszłość, teraz skupiam się na Gromdzie dziesięć. Jak będzie e, Bartek moim przeciwnikiem, no to wtedy będę o tym myślał. Teraz on ma swoją drogę, ja mam swoją. Wiem, że żeby z nim walczyć, musiałbym wejść w turniej. Na razie o tym turnieju nie myślę, także czas pokaże, co, co będzie. Ja powiem tak, jeśli chodzi o walkę Wasyla z Don Diego, to sześćdziesiąt na czterdzieści dla Wasyla. Zależy też od, od dnia i kto w jakiej formie w tym dniu będzie. Bo ja powiem tak, sparowałem z Wasylem, jest to ściana nie do, nie do ruszenia. Biłem w niego naprawdę mocne ciosy i szedł do przodu, napierał, a widzieliśmy ostatnią walkę właśnie e, Don Diego z Denisem Bad Boyem, że no uciekał przez ostatnią minutę i nie chciał wejść na wymianę. I wiem, no nie jest tak odporny na ciosy. Jakie mam cele? No, wyzywają mnie do tablicy, żebym bił się z Don Diego, bił się z Balboą. Zobaczymy, co, co Gromda dziesięć przyniesie, jaki scenariusz. Ja będę gotowy na pewno na sto procent i jaki scenariusz będzie, taki wezmę.
Gromda to hardcore tylko dla twardych skurwieli.